Dzisiejszy dzień to jest dwudziesty trzeci, czyli środa września. Postanowiliśmy przeznaczyć na zwiedzenie niektórych miejscowości i ciekawych obiektów. Wyjeżdżamy z Międzygórza, kierujemy się do miejscowości Wilkanów, aby z tej miejscowości dotrzeć do następnej miejscowości, którą jest Idzików. I poprzez piękną drogę zmierzającą do przełęczy meldujemy się na niej. Tą przełęczą jest przełęcz Puchaczówka. Zjeżdżamy ostro na dół do miejscowości Sienna, aby następnie drogą lokalną dotrzeć do następnej miejscowości o nazwie Kletno. I jadąc przez tą miejscowość docieramy do następnej miejscowości o nazwie Stara Morawa, aby po krótkiej chwili dotrzeć do miejscowości Bolesławów. Tutaj się zatrzymujemy i zwiedzamy ciekawe obiekty. Dalej pniemy się do góry na przełęcz Płoszczyna, na której jest granica państwa między Polską a Czechami. Zjeżdżamy drogą około osiem dziewięć kilometrów do pierwszej większej miejscowości czeskiej, którą mamy zamiar zwiedzić. Tą miejscowością jest Stare Mesto pod Śnieżnikiem.
We had no way staying afloat. We had to leave on a ferry boat. Economic refugees on the run to Germany. We had the back of Maggie's hand. Times were tough in Geordie land. We got our tools and work and gear and humped it all from Newcastle to here. Why I man? Why I, why I man? Why I man? Why I, why I man? Why I man? Why I, why
Z przełęczy Puchaczówka zjeżdżamy ostro na dół szosą do pierwszej miejscowości, w której się zatrzymujemy, i tą miejscowością jest miejscowość Sienna. Jest to wieś w dolinie Siennej Wody, założona w tysiąc pięćset sześćdziesiątym roku w czasie rozwoju górnictwa w dolinie Kleśnicy. W dziewiętnastym wieku rozwinęła się turystyka. We wsi powstała popularna gospoda, a na pobliskiej przełęczy Puchaczówka schronisko. Pojawili się narciarze. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wieś się wyludniła. Ponowny rozwój ma miejsce obecnie w związku z powstaniem ośrodka narciarskiego Czarna Góra i wybudowaniem kolei linowej na wspomniany szczyt. W ostatnich latach powstało tu wiele obiektów noclegowych, często o wysokim standardzie. Czarna Góra to jeden z największych ośrodków narciarskich w Polsce. W swojej ofercie posiada szerokie trasy o łącznej długości ponad dziesięć kilometrów i najszybszą sześcioosobową kolej w Polsce. Przez miejscowość Starą Morawę i Kletno docieramy do miejscowości o nazwie Bolesławów. Jest to dawne miasto górnicze, położone u zbiegu rzek Morawka i Kamienica, założone w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w związku z eksploatacją rud srebra. Niestety złoża srebra szybko się wyczerpały i po wojnie trzydziestoletniej miejscowość podupadła. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku ostatecznie utraciła prawa miejskie. W centrum znajduje się duży, niedokończony rynek, a przy ulicy prowadzącej do rynku stoi figura świętego Jana Nepomucena z tysiąc siedemset dziesiątego roku. W pobliżu rynku znajduje się barokowy kościół świętego Józefa Oblubieńca z tysiąc sześćset siedemdziesiątego piątego roku. Ołtarz jest z tysiąc siedemset dziesiątego roku oraz rzeźby Michała Kalera. Przy kościele znajduje się stary, zabytkowy cmentarz.
Where the nomad tribes traveling boys, in the dust and dirt and the rattling noise. Drills and hammers, diggers and picks, mixing concrete, laying bricks. There's English, Irish, Scots, the lot. United Nations, what we've got. Brickies, chippies, every trade, German building, British made. Why I'm in, why I, why I'm, why I'm, why I, why I'm, why I'm, why I, why I, why I'm, why I, why I'm. Name will work on Maggie's farm, head away down the Autobahn. Mine support a cabin bed, or a bunk in a Nissen hut instead. There's plenty Deutschmarks here to earn, and German tarts are wonderschön. German beer is chemical free. Germany's all right with me. Sometimes I miss my river time, but you're my pretty Fraulein. Tonight we'll drink the old town dry, keep our spirit levels high. Why I'm in, why I, why I, why I.
Za kościołem wchodzimy na szlak żółty, który doprowadzi nas na Górę Oliwną, na której jest kamienny ogrójec z tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku z ludowymi rzeźbami klęczącego Chrystusa, anioła z kielichem goryczy i śpiących apostołów.
Why I.
Sometimes I miss my river time, but you're my pretty Fraulein. Tonight we'll drink the old town dry. Keep our spirit levels high.
Po zwiedzeniu ciekawych obiektów w miejscowości Bolesławów, krętą szosą wjeżdżamy na przełęcz o nazwie Płoszczyna, na której znajduje się przejście turystyczne, graniczne między Polską a Czechami. Zjeżdżamy z przełęczy Płoszczyna i po około dziesięciu kilometrach meldujemy się w większej miejscowości po stronie czeskiej, którą jest miejscowość Stare Mesto pod Śnieżnikiem. Miejscowość Stare Mesto w Czechach zostało założone już w trzynastym stuleciu jako osada górnicza. Natomiast w czternastym stuleciu wydobywano tu srebro. Do wybitnych budynków w tym mieście z pewnością należy wczesnobarokowy ratusz z roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego, przebudowany do obecnego wyglądu w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym. Na rynku można również zwiedzić przepiękne, empiryczne domy miejskie.
Times I miss my river time, but you're my pretty Fraulein.
Pięknie prezentuje się również kościół Świętej Anny o budowie renesansowej z roku tysiąc sześćset osiemnastego roku. Przy kościele znajduje się zabytkowy cmentarz.
Tonight we'll drink the old town dry. Keep our spirit levels high.
W ostatnim dniu naszego pobytu w Międzygórzu, to jest w czwartek dwudziestego czwartego września, postanawiamy wrócić do przepięknej zapory, tamy, usytuowanej na rzece Wilczce, ale tym razem zwiedzamy ją od dołu, ale z jednej i z drugiej strony.
You got your toe caps reinforced with steel, hard wearing sole and heel. Make those tired feet feel like new. Take your pick, black or brown, great for the country or the man in town. You're gonna need a quality shoe. You don't want no standby pair, 'cause these'll take the wear and tear. Made to take good care of you. For that trip by road or rail, for extra grip on those rocky trails, you're gonna need a quality shoe. Now they maybe ain't too hard for dancing, but I don't foresee too much of that. You ain't exactly prancing around in the moonlight with a king in a top hat. If you could use a change of pace and be excused from your rat race, just take a look at what's on view.
Damy radę przejść, czy nie damy?
Lace 'em up, walk around. I guarantee you can't wear 'Em down. You're gonna need a quality shoe.
Dochodzimy do rezerwatu wodospadu Wilczki. Rezerwat ten obejmuje jeden z najpiękniejszych wodospadów w Sudetach oraz głęboki kanion położony, który jest w Międzygórzu w masywie Śnieżnika. Utworzony ten rezerwat został w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku na powierzchni dwa przecinek osiemdziesiąt sześć hektara. Rzeka tutaj spada z wysokości dwudziestu dwóch metrów kaskadą do głębokiego kotła ewolucyjnego, z którego wypływa skalistym, kilometrowej długości wąwozem, zwanym Kanionem Amerykańskim.
Now I wish you sunny skies, happiness wherever you may go. But you got to realize there'll be wind, there'll be rain, and occasional snow. You're gonna want to smile in them if you're gonna walk a mile in them. There'll be times when you'll be blue. To laugh at rainy
No, teraz tak.
Ty, no to laskiem można obejść później z góry, mi się wydaje, nie?
Wychodzimy z kanionu i po stromych schodach dochodzimy do szlaku czerwonego, w pobliżu, w którym znajduje się skała. Skała ta ma, nazwa, ma nazwę Baszta. I od tego miejsca kierujemy się szlakiem czerwonym w kierunku centrum Międzygórza.
in town. You're gonna need a quality.
Dochodzimy do neoromańskiego kościoła Świętego Krzyża, który został wzniesiony w tysiąc dziewięćset jedenastym roku przez ewangelików. Jest on jednonawowy z wyższym prezbiterium. W wejściu ostrołukowy jest portyk wgłębny, rozdzielony kamienną kolumną.
You got your toe caps reinforced with steel, hard wearing sole and heel. Make those tired feet feel like new. Take your pick, black or brown, great for the country or the man in town. You're gonna need a quality shoe. You don't want no standby pair, 'cause these'll take the wear and tear. Made to take good care of you. For that trip by road or rail, for extra grip on those rocky trails,
Dochodzimy do zabytkowego obiektu, który pierwotnie jako stajnia został wybudowany w tysiąc siedemset czterdziestym roku. Na polecenie Marianny Orańskiej został rozbudowany w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku i stał się pierwszym w Międzygórzu obiektem gościnnym zwanym pod nazwą Pod dobrą datą lub Pod dobrym humorem. W latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewiąty do tysiąc osiemset siedemdziesiątego budynek przebudowano, łącząc z tak zwanym Nowym Domem Sędziego i wydzi-, i wydzierżawiono Józefowi Weissowi. Prowadził go jako hotel pod nazwą Hotel Weiss. Po wojnie, to jest po czterdziestym, tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, pełnił funkcję obiektu wczasów pracowniczych. Od dobrych kilku lat jest zdewastowany od wewnątrz i nie pełni żadnej funkcji. A szkoda.
you're gonna need a quality shoe. Now they maybe ain't too hot for dancing, but I don't foresee too much of that.
Przed nami dworek Marianny Orańskiej. Jest to willa zbudowana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. Była siedzibą Marianny podczas jej pobytu w Międzygórzu. Obecnie jest to obiekt wypoczynkowy o nazwie Sabat.
Gonna be prancing around in the moonlight with a cane and a top hat. If you could use a change of pace and be excused from the rat race, just take To look at what's on.
Wyjeżdżamy z przepięknego Międzygórza. Jest dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego roku. Pogoda od dzisiaj się kompletnie zmieniła. Jest całkowite zachmurzenie i całkowity opad deszczu. Dziękuję.
Lace 'em up, walk around. I guarantee you can't wear 'em down. You're gonna.